Zawsze byłem dobry w tym, nie? Lepszy magik. Jeżeli, jeżeli, jeżeli masz tutaj, nie, w lesie czy w dżungli mieszka alfa lew, alfa lew i ma swoje lwice, nie? I on tam ma fajnie, dobrze ma, nie? I on słyszał, że tam nieopodal dalej w tym samym lesie mieszka alfa wilk. I on ma swoje wilczyce. I ten słyszał o tym, i ten słyszał o tym, tylko oni się nigdy nie spotkali, nie? I jednego dnia alfa lew wybiera się na spacer, alfa wilk tak samo i całkowicie przypadkowo przez taką wąską dróżkę przez las napotykają się twarz w twarz, nie face to face. Rozmawiamy naszym polskim językiem, twarz w twarz się spotykają. No i teraz wyobraź, jest taki, nie? Alfa, le, alfa wilk i alfa lew. Pierwszy raz w życiu się spotykają, nie? I tak się patrzą na siebie. Alfa lew mówi, ty, ty musisz być ten alfa wilk tam, tam dalej, to tam, to ten, nie? No. A wilk mówi, alfa wilk mówi, ta, ty musisz być tym lwem, tym alfa, no, no, spoko. No i alfa lew tak patrzy się na niego, spoko, ale się śpieszę, ty idziesz w tamtym kierunku, ja w ten, nie, ten, to, nie, zejdź, zejdź z drogi, nie, bo ja tam idę, tego sobie pójdziemy swoje te i wszystko cacy, nie? A wilk, wilk się na niego patrzy, mówi, no spoko, dobra, mówi to przesuń się, przesuń się, bo ja właśnie podążam właśnie w twoim kierunku, nie? A lew, lew pręży swoją klatę, bicki, wielkie, wielkie lwie zęby, nie, pazury. I ty mówisz, synu, mówi do wilka, czy ty wiesz, kim ja jestem? Ty wiesz, z kim mam do czynienia? A wilk, wilk tak patrzy się na niego, wycią- wyciąga blanta, jointa z kieszeni, odpala, mówi, ta, to jest ten, ten alfa lew, nie, o którym słyszałem. No mówi, no dokładnie. To zejdź, nie, zejdź. A wilk, alfa wilk mówi do niego, przecież ty jesteś samobójcą. Co ty powiedziałeś do mnie? Na dwóch palcach wilk zagwizdał, cała wataha wilków, cała wataha wilków. Dlatego my miejmy tą mentalność wilka, nie lwa, nie lwa. Lew indywidualny, indywidualny. To lew to taki Rambo, amerykański Rambo. Nie, my nie. My wilki, wilki i białe, au.
Właśnie. Dobra, dobra opowieść.